Witajcie bardzo serdecznie. Przełom sierpnia i września to czas intensywnych prac w ogrodzie, przede wszystkim w warzywniku. Stoimy przy rabacie, która rośnie, która jest to rabata cienista, przy zawilcu japońskim, który o tej porze roku pięknie kwitnie, który bardzo lubi cień i półcień. Jak widzicie, trzmiele uwijają się w tych kwiatach, zapylają, zbierają i jakby śpieszyły się przed jesienią, żeby jeszcze zdążyć zebrać ostatnie resztki pyłku. Dziś pokażę Wam swój warzywnik, te rośliny, te warzywa, które zbieramy teraz, które już kończą swój żywot, bo dopadły je choroby i te, które będziemy zbierali w kolejnych tygodniach, ba, nawet w kolejnych miesiącach i co będziemy dosiewali, co będziemy dosadzali. Na początku trzy zagony, które założyłem w tym roku, zagony wzniesione z dziesięciocentymetrową warstwą kompostu. Pokazywałem Wam, jak je tworzyłem, pokazywałem potem, jakie mam warzywa na tym dziesięciocentymetrowym kompoście, co się udało, no i udało się sporo. Przede wszystkim jarmuż jeszcze będzie długo rósł, kolejne miesiące zbieramy liście, ale także dojrzewa dynia Uchiki Kuri, dynia, którą prowadzę pionowo na takim, na takiej konstrukcji z kijów wiklinowych. Sam ją uplotłem, dała radę, dynia także ma piękne owoce i jeden jeszcze dojrzewa, ale trzy już są naprawdę dojrzałe do zbioru. Potem, gdy zbiorę już dynię, będę zbierał kolejne liście jarmużu i gdy pojawi się miejsce, będę dosadzał tutaj sałaty po to, żeby było więcej zbiorów, ale najpierw wyściółkuję je kilkucentymetrową warstwą kompostu. Jarmuże będą aż do grudnia, aż pewnie może i do stycznia dawały liście. W związku z tym nie usuwam ich, wyściółkuję kompostem, posadzę na to sałaty i jeszcze w tym roku będę miał sałatę liściową do zbioru. Zagon z pomidorami, z pomidorami, które zebrałem właśnie owoce, dużo owoców. One od dawna rodzą. To są pomidory gruntowe, które wysiewałem z nasion, ale niestety przyszedł deszcz, przyszły wilgotne, chłodne dni, a mokre noce. No i wdała się już zaraza ziemniaczana na pomidory. W związku z tym zebrałem wszystkie dojrzałe pomidory, te, które już dojrzały na krzaku. Pozostałe, niestety już niektóre widzę owoce także dostają zarazy ziemniaczanej. Zaraza ziemniaczana szybko się rozwija, w związku z tym zbiorę te wszystkie zielone owoce do osobnych koszyczków. I dzięki Wam, dzięki słuchaczom, dzięki widzom mam przepisy na sałatkę z zielonych pomidorów i dżem z zielonych pomidorów, więc będzie co robić. Pomidory szklarniowe są w dużo lepszej formie, ale niestety te gruntowe już będą nadawały się do likwidacji ze względu na to właśnie, że wdała się zaraza ziemniaczana. To jest niestety też taka nauka. Przynajmniej u nas na Pomorzu bardzo trudno jest uprawiać pomidory gruntowe, które nie dostaną właśnie teraz na przełomie sierpnia czy w drugiej połowie sierpnia zarazy ziemniaczanej. Należy po prostu uprawiać pomidory bądź w szklarniach, bądź w tunelach foliowych, bądź nad jakąś osłoną. Mogłem zrobić tutaj osłonę, która by powodowała, że ten deszcz i ta rosa by tak nie opadała na pomidory. W przyszłym roku zastanowię się, co z pomidorami gruntowymi, bo szkoda aż tylu zielonych pomidorów zostawiać. Zobaczymy, jak będą smakowały te sałatki. Zagon, w którym, na którym współrzędnie rośnie cukinia i fasolka szparagowa tyczna. Cukinię jeszcze zbieram, choć to będą już resztki cukinii. Jeszcze jeden, dwa, może trzy owocostany są zawiązane, podrosną i będzie koniec. Miałem przerwę w owocowaniu cukinii w ciągu lata. Zdecydowałem się w tym roku na żółtą, ulubioną żółtą cukinię, ale sprowadziłem nasiona odmiany, którą po raz pierwszy uprawiałem i ta przerwa trochę mnie zaskoczyła, bo dotychczas uprawiałem cukinię też żółtoowocową odmiany Atena i ona owocowała obficie przez cały rok. W przyszłym roku wracam do odmiany Atena, którą można kupić w polskich sklepach z nasionami. Co do fasolki szparagowej, cały czas owocuje. Miałem żółtą, szerokostronkową. Ona już skończyła, resztki takiego owocowania jeszcze jest. Potem, potem bardzo obficie owocowała taka zielono-stronkowa fasola Kobra, bardzo smaczna i w przyszłym roku będę chciał więcej posadzić sadzonek tej fasoli tycznej Kobra. No i oczywiście teraz bardzo mocno i obficie od dłuższego już czasu owocuje ta fioletowo-stronkowa fasola, która po ugotowaniu robi się zielona, żebyście nie byli zdziwieni. I w przyszłym roku zrezygnuję z tej żółtej, z fasoli szparagowej na rzecz tylko i dwóch odmian, tej fioletowo-strąkowej i tej zielono-strąkowej. Liście jeszcze dobre, jeszcze zdrowe, jeszcze, jeszcze narastają owoce, jeszcze narastają, proszę bardzo, te strączki, jeszcze fasolki będę mógł pozbierać, mimo że to jest końcówka sierpnia. Mówiłem o pomidorach w gruncie, pomidorach, które już dostały zarazy ziemniaczanej, będę zbierał. Pomidory, które mam w szklarni, są w ogóle bez zarazy ziemniaczanej. Te przebarwienia na liściach to nie jest zaraza ziemniaczana, to są inne choroby grzybowe, które nie zagrażają pomidorom. Jak widzicie, dobre, zdrowe, duże plony. Pomidory są zdrowe i wszystkie dojrzeją jeszcze w szklarni, ale zapewne jeszcze dwa, może trzy tygodnie i także już będę kończył zbiory. Szklarnia także po usunięciu roślin, po przycięciu tych łodyg pomidora zostanie wyściółkowana i będzie miejsce na to, żeby posadzić sałaty, żeby posadzić rzodkiewkę, żeby wysiać koperek tutaj w szklarni na późniejsze zbiory. A to wszystko przygotowuję tutaj za szklarnią na moim stanowisku roboczym. Wspomniałem o tym moim zapleczu ogrodowym, to tutaj przygotowuję kolejne warzywa, które wejdą na zagony. Przygotowuję także rośliny ozdobne, które pójdą na rabaty. Tu wieczornik damski wysiany już, przepikowany do wielodoniczek, będzie czekał na swój czas do przesadzenia na rabatę ozdobną. Ale co do zagonów warzywnych, sałata już przepikowana do wielodoniczek czeka tylko na wolne miejsce. Kolejne sałaty wysiane, za chwilę będę przepikowywał do także wielodoniczek. Tutaj jest musztardowiec, tutaj jest rukola, rzodkiewka w nasionach także czeka na wysiewanie. A tutaj wschodzi szpinak. Szpinak, który będzie rósł na zagonie i który będę główny plon zbierał dopiero wiosną. Ale gdy tylko zwolni się miejsce na zagonie warzywnym, po kolejnych jakichś warzywach, tam będzie trafiał także szpinak. Trochę rozczarowany jestem ogórkami. Rozczarowany, bo myślałem, że pod koniec sierpnia już ich nie będzie i nie będę mógł ich zbierać, nie będę mógł pozyskiwać kolejnych ogóreczków, a że tutaj będę sadził warzywa, że tutaj posieję rzodkiewkę, posadzę sałatę. Tymczasem ogórki może nie są w dobrej formie. Widać, że się pojawił już i mącznik, i inne choroby, ale on cały czas daje ogórki. Ja co drugi, co trzeci dzień zbieram małą łubianeczkę. Może to nie są wielkie jakieś ilości, ale jednak cały czas zbieram te ogórki i jest mi trochę Szkoda likwidować tę plantację, plantację, którą, jak widzicie, uprawiam pionowo na zagonie. O, kapusta, kapusta czerwona, moja ulubiona kapusta biała, którą lubię także z koperkiem na ciepło, czeka po prostu na zbiór. Z tyłu już, jak widzicie, wyrastają kapusty brukselki, które dopiero listopad, grudzień, styczeń będą dawały swoje maleńkie główeczki kapusty, takie przemrożone będą smaczne. Trzy lata temu, jak była taka łagodniejsza zima, to brukselkę zbierałem nawet w lutym. Ach, cóż to była za radość w lutym zjeść swoją świeżo zebraną z zagonu brukselkę. Zaczął deszcz padać. No, taka pogoda pod koniec sierpnia coraz częściej będzie padało, w związku z tym te pomidory na pewno muszą już wyjść z zagonu. Mówiłem o brukselce tam rosnącej, tutaj także brukselka. Brukselka trochę niższa, jeszcze okryta siatką, ale zdrowe, fajne liście. Ona będzie trochę późniejszą brukselką, pomiędzy nimi posadzona jest już sałata, już można zbierać te liście, bo to sałata liściowa, z której zbieramy dolne liście. Pamiętajcie, tam gdzie Wam się pojawi miejsce, można naprawdę sadzić sałatę, wysiewać sałatę, wysiewać szpinaki, wysiewać rzodkiewki. Będę to powtarzał i powtarzam w tym odcinku już wielokrotnie. A tu buraki, buraki czerwone, buraki złote i buraki, które były wysiane dosyć późno, bo były wysiane w połowie lipca. Ładnie już wyrosły, może nie mają jeszcze wielkich korzonków, ale na taki chłodnik już się nadają. Chłodnik, gdzie buraczki dodajemy, ogóreczki dodajemy, koperek, szczypiorek i zsiadłe mleko albo kefir. Przepyszna e, zupka na e, chłodno. Zagon z burakami jeszcze troszeczkę tutaj pozostanie. Będę pewnie niedługo zbierał te najstarsze, największe e, już buraki do jedzenia. Te młodsze pozwolę, żeby podrosły buraki. Starsze widać, że już mają zmęczone liście. O, nawet jeden poszedł już w pęd kwiatostanowy, ale te młodsze, piękne, zdrowe liście, liście, które można także jeść. I ostatni zagon warzywny, zagon z roślinami korzeniowymi. Pietruszka, jeszcze resztki rosną, zbieram je, daję do zupy. Tam rośnie czarna rzodkiew, murzynka, która jest znakomitą rzodkwią na surówki. Tutaj rośnie rzepa, te duże, wielkie rośliny, zielone rośliny, to jest rzepa. Mają już, zobaczcie, bardzo ładne rzepki. Już są do jedzenia, a wysiane były tak naprawdę w połowie lipca. Bardzo ładnie narosły. Marchewki, które by wysiewane w lipcu, jeszcze potrzebują trochę czasu, jeszcze potrzebują do listopada podrosnąć, a niedawno wysiana rzodkiewka Proszę, biały sopel, bardzo ładny już także ma korzonki, które można jeść. Zagony te warzywne, korzeniowe z rzepami i z rzodkwią, jak i też z rzodkiewką, były okryte siatką na owady. Dzięki temu mają zdrowe liście niepogryzione, żadne pchełki nie pogryzły tych liści, dlatego spodziewam się dorodnych korzonków. Te wszystkie warzywa, o których Wam opowiadam, zostały wyhodowane na kompoście bez używania nawozów sztucznych i bez środków ochrony roślin, bez środków chemicznej ochrony roślin, bo te środki mechaniczne Wam pokazywałem latem, czyli głównie siatki, które tutaj były zakładane. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Subskrybujcie kanał Naturalnie o ogrodach. O, śmigłowiec leci. Do zobaczenia.